Siemano widzowie, witajcie w nowym odcinku z Stumble Guys, a dzisiaj jest ze mną Kubik i Sofia. Yy, dobra, no i dzisiaj mamy konkurencję. Yy, gramy cztery rundy i zobaczymy, kto z nich wygra. Yy, czyli nie wiem, może być jeden jeden i dla kogoś, czyli ktoś będzie miał dwa punkty. Zobaczymy, kto to będzie. Ale dobra. Mm. Kubik, w ogóle ty masz mojego ulubionego skina. Yy, a no i Sofia też w sumie. A dobra. Ja już jestem na mecie. Yy, Sofię tam z daleka widzę. O, widzę, właśnie ją wywaliło. <laughs> X D, dobra. Ym, Kubik już tutaj jest. Czekamy na Sofię. Czekamy. Mm, dobra, Sofia, ty tam się trochę pośpiesz. Dobra, ja wolę już sobie przejść. Będę obserwować Zosię, yy, no Sofię. Sofia, Zosia to to samo. Yy, dobra. A ona już przeszła. Ostatni będzie jakiś Ninjago. Dobra. Mm. Ważne, że wszyscy przeszliśmy. Yy, o, jesteśmy nawet jeszcze koło siebie. Ale dobra, co będzie teraz na półfinał? Yy, no i na półfinał mamy Icy Hey. No, dobrze, że przynajmniej możemy tutaj triki robić, to to jest jeden mocny plus, mocny plus. Yy, dobra, yy, Kubik przede mną, o, prawie ci wystrzeliło. Coraz lepiej idź z czasu do czasu, może właśnie wyjść ci ten trik. A właśnie, dałem przed chwilą łapkę w górę, tak jak teraz, więc właśnie zostawcie subika i lajka, a będę, mam, będę wam bardzo wdzięczny. Yy, dobra, ja już przechodzę jako pierwszy. Ma, o, nie, Sofia ma tarapaty. Dobra, czekaj, Kubik, yy, Kubik przecho- przeszłeś, już przeszłeś, dobra. Yy, Sofia, Sofia, teraz Sofię trzeba obserwować, dobra. Prawie cię tu walnęło. Teraz coś cię, nie, nie przejdzie tego. Aj, prawie, prawie tutaj przeskoczyła, dobra. Mm, może jeszcze zdążę, bo te boty to raczej... Co jejciu. Jajajaj, nie zdążyła. Dobra, no to Sofii już z nami tutaj nie ma, ale jest z nami Kubik, więc yy, kto do, będzie miał jeden punkt, oto jest pytanie, ale też może być zero punktów, bo ktoś inny też może wygrać. Ale na sam start mamy Icy Hey, nie, nie Icy Hey, tylko Super Slide na finał. No i jestem ciekawy, kto tutaj wygra. Dobra.
Kubik wpadł, więc ma tarapaty. No a ja mogę to wygrać, chyba że to nie będzie mój jeden z dobrych slajdów, no ale dobra. Ja już jestem, ćwiartkę mapy już yy, przepłynąłem. Dobra, ja już yy, połowa za mną. <clears throat> No i możemy to wygrać. E, oczywiście lecimy tutaj skrótami. Ajajaj, ajajaj. Może mnie, możesz mnie nawet, chłopie, dogonić. Ojojoj. Dwa razy mnie ten, y, ten wiatrak duży walnął. Ale jeden zero dla mnie, więc jestem na prowadzeniu. Dobra. Y, co jest? Yy, dobra, witajcie tak w ogóle w nowej arence. No i mamy Jungle Roll, dobiegnij do mety. No, Sopia i Kubik. Dobra, na, Sop na Sopię będę mówić Zosia. Ale dobra. Mm, yy, Kubik yy, ładnie idzie tutaj drugi. Ale oni ta, razem ze mną. U matko, jak mnie zlagowało. Czemu ja nagle mia miałem przez chwilę dwieście pingu? Nie wiem, ale dobra. Mm, teraz mamy... Yy, dobra, ja wolę na bok przejść, ale duży plus to jest to, że, że przynajmniej możemy robić triki. Dobra, ej, yy, Kubik, umiesz takie coś, że patrz, to co czasami na moich filmikach widzisz, yy, to no wiesz, o co mi chodzi. A i nie wyszło mi, ale dobra, ja idę. Wyszło ci? Dobrze, gratuluję, chłopie, gratuluję. Pierwszy raz ci w życiu to wyszło. To mocniej ci gratuluję, ale dobra. Yy, osiema, tak w ogóle, dobra, każdy już przeszedł, teraz czekamy na botów. No i mamy półfinał. O, tu w ogóle jakiś yy, idzie ładnie. Yy, dobra. Mm, dawaj, idź na środek, no oczywiście, bot się nie posłuchał. Dobra, i yy, nie wiem, jak on ma. Przychodzi jako dwunasty. Dobra. Mm, kto przejdzie jako szesnasty? Yy, komu kibicuję? Komu będziemy kibicować? Aj, coś mi źle idzie. No, ten pierwszy przejdzie. Ten, no, ten impen coś, ale dobra. Mm, ważne, że my przeszliśmy i czy jesteśmy daleko u siebie? Tak, jesteśmy daleko u siebie. E, dobra. E, o, przed nami, przede mną jest jeszcze jedna osoba. E, dobra. E, jeden zero zero dla mnie jest. No i mamy Tilfil, widzowie, Tilfil mamy. Yy, do, dobiegnij do mety, szkoda, że nie odkryj metę, ale dobra. Mm, no to jest właśnie logika Stumble Guys, w ogóle co ja na początku zrobiłem, ale dobra. Mm, tutaj trzeba prosto ludziska iść, w sumie bociska, nie ludziska, ale dobra. Mm, Matko. Dobra, o ładnie odkrywasz. Dobra, ja tu idę. Mm, dobra, ja przychodzę jako pierwszy. Yy, a wam tam jak idzie z tyłu za mną? Dobra, mm, widzę, że Zosia ma yy, nie za fajnie. Yy, ale przyjdzie jako ósma, nie no z fartem, z fartem, o ten rekin, co w kwalifikacjach do, leciał dobrze nawet, tuż za nami był. Mm, dobra, zostaliśmy, przed nami też jakaś trójka jest, no i co będzie na półfinał? Yy, czekaj, to finał czy półfinał? Yy, nie wiem, ale mamy Canon Clip, no i mamy finał. Ale w finale jesteśmy w trójkę. Dobra, mm, ale najgorsze to, że jak, nie wiem, będzie piłka nożna albo ten i nie wiem, na przykład ja będę sam, to to jest przerypane, bo y, ja mam większość botów niż normal, y, niż y, prawdziwych ludzi. Ale w sumie to są same boty oprócz nas, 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 nas trójki. Ale dobra, mm, jestem ciekawy, który z botów by wygrał, jakby mnie nie było, ale dobra. Ważne, że przechodzimy, no i witajcie w nowej arence i mm, mamy floor flip. Najgorsza mapa na świecie, tak powinno tam pisać. Ale dobra, mm, y, prowadzę na razie. Ale spokojnie, bo może być jeszcze remis, nie wiem, o kurczę. O, jesteś, przery, możemy, dobra, zjebcio, chodź, dobra. Dobrze, że obniżyli platformę, bo byśmy mieli nie za fajną akcję. Ale dobra, yy, ważne to, że udało nam się, ale ten, yy, so, yy, Zosia ładnie idzie z przodu. Ale dobra, ej, patrz na to, zjebciu, patrz na to. Aj, no prawie się to udało, ale tam, że y, czasami mi się udaje na ten, na tą górę tego czegoś wyskoczyć. No młotka, czy jak to się nazywa? Spróbuję jeszcze raz. Dobra. Aj, no prawie się udało, ale dobra. Ja już wolę sobie przejść, bo mm, nie za fajnie, nie za fajnie teraz mam. Dobra. Yy, idę lewą stroną, bo widzę, że tam... Yy, dobra. Mm, ja już jestem tuż za wami, ale przejdę, przejdę raczej. Ty tam na mnie jeszcze czekasz. Yy, dobra. O nie, troszkę i- ludzi idzie. Idę na szybko na lewo. Dobra, ja to przejdę, przejdę. Dobra, jestem jako dziesiąty, przechodzę. Dobra, nie wiem, to było easy, easy, easy rap to było. Yy, dobra, czternaście osób przeszło, teraz jeszcze dwie osoby. No i ostatni będzie Sumals, yy, ten kucharz, dobra. Mm, dwa zero zero dla mnie, ale y, jak tu już wcześniej mówiłem, że Zjebcio wygra, no to mamy dogrywkę, ale ta dogrywka będzie jutro. Chyba że będzie dwa jeden jeden, no to Wygrałem, ale dobra. Mm, piłka nożna, Stumble Soccer, o, nareszcie wiem, jak to się nazywa. Yy, I kto jest ze mną? Yy, Zosia, Zosia jest ze mną, dobra. Mm, mm, no to Kub, Kubik, możesz mieć yy, przerypane. Mm, dobra. Yy, już dziesięć sekund tak szybko minęło, ale zostawcie dla biednego Kubika łapkę w górę. No i w komentarzach, yy, nie wiem, piszcie komentarze, co chcecie. Yy, dobra, ale życzę wam też miłego oglądania. Ale wygrywamy dwa jeden. Yy, dobra, to będzie easy. No i właśnie cztery jeden. No, nie, no łatwo, łatwo z wami. Ale Kubik, postaraj się tam, możesz to wygrać. Yy, dobra, oj, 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 cztery, cztery, trzy, cztery, trzy, dobra, nie możemy tego Zosia, so, Zosia przegrać, nie możemy. Ym, no wiem, mamy lepszych ludzi, bo mamy mnie i Zosię. Zosia, ty tam broń przynajmniej, jak jesteś na tej bramce. Yy, dobra. Mam nadzieję, że przynajmniej wynik się zwiększy, bo i wtedy będzie bezpieczniej. No i troszkę bezpieczniej jest już, bo jest pięć trzy. No i muszę dwa punkty strzelić, żeby był remis, a, a trzy, żeby byli na prowadzeniu, więc to może być niemożliwe. Ale dobra, wygrywamy sześć, yy, dobra, dobra, sześć cztery, yy, więc jednego punkta zdobyliście. No i my mamy właśnie siedem cztery, no więc wygraliśmy. Yy, no szkoda, że już ciebie z nami nie ma, ale dobra. Yy, to przynajmniej nas tam, jak chcesz, to obserwuj, albo nie wiem, jak masz darmowe losowania, to se darmowy losowuj. Yy, dobra. A my już mamy, widzowie, finał. No i co na finał? Super slide. Dopłyń do mety. Dobra. Mm, Zosia, postaraj się tu wygrać. Yy, o, ten kucharz, co w kwalifikacjach jako szesnasty przeszedł, yy, jest z nami tutaj. Dobra, masz, ma, ma małe problemki, a ja nie i jestem na prowadzeniu. Dobra, mogę to wygrać, ale też mogę to przegrać. O ja? O nie! Czemu mi zrespiło na sam start? Nie, nie, mogę to przegrać. Mogę to przegrać. O nie, kurczę. Nie no, ja już to przerypałem, przecież ty już jesteś w połowie pewnie, ajajaj. No kurczę, dobra. No to przynajmniej szóstego wina masz. Jeszcze mnie zlagowało i w bramkę przywaliłem. Nie no, jeszcze prawie w to wpadłem. Nie no, aż przegrałem.
No. Dobra. Wygry, wygrał. No i widzowie, witajcie na nowej arence. Dobra, no i co mamy na p- kwalifikacje? Mamy Jungle Roll. Dobiegnij do mety. O, coś mi się ekran obrócił, nie wiem, coś się dzieje z moim telefonem. Do naprawy muszę go dać. Nie wiem, coś się dzieje, obraca mi się czasami sam. No dobra, ja idę jako pi... O, przepraszam, beknęło mi się. Yy, dobra. Yy, ładnie teraz idziemy. Coś mnie lag- zlagowało. Yy, ale dobra. No, coś mnie cofa do przodu, nie wiem. Yy, no sami widzicie, że mnie laguje mocno, nie wiem, nagle tu przód, tu do tyłu, nie wiem. Coś z tym telefonem się dzieje. Kurczę. Zawsze, gdy się stresuję, czy wygram finał, nie mogę tego trika zrobić, ale dobra, Kubik, bo widzę, że tam z tyłu masz nie za fajne akcje. Ile ty masz lat? siedemnaście, dobra. Ładnie pokaż ten trik. Nie tak, tu musisz pod ten sam tył iść. Widzisz? Bo zrobiłeś to na moich oczach pierwszy raz. Dobra, teraz ja za tobą zrobię, ale wcześniej wiesz, czemu nie zrobiłem? Bo mnie tak troszkę przyblokowałeś. E, ale dobra, ja przychodzę jako drugi. Mogłeś, ja mogłem ja przychodzić, przejść jako y, trzeci, ale je, nie przeszedłem. Dobra, y, jeszcze trzy osoby. Y, Zobaczymy y, to, jakie będą. Mm, już dwie osoby. Mm, dobra. Czy mi się wydawało, że ten kucharz był ten... Nie. Dawaj, kucharz. Kucharz tego nie przejdzie. Przejdzie jakiś Neja dziewięć dziewięć. Dobrze, że nie sześć dziewięć, bo to y, no, nie było fajnie, fajna nazwa. Ale dobra, mamy kwalifikacje, dalej jesteśmy koło siebie. A dobra, y, już nieważne, ale teraz półfinałek, y, fajny półfinałek. No i mamy piłka nożna, Stumble Soccer. Yy, dobra. Hmm. Start mamy i ja jestem chyba sam, nie wiem. A nie, jestem z Kubikiem, czy nie? Nie wiem, dobra. Mm. Nie jestem sam, kurczę. Mogę to przerypać, no ale może wy wygracie tam. Ktoś z was, ktoś z was może to wygrać. Może wygrać was, no. No dobra, ale zobaczymy, kto to będzie. No i właśnie prowadzicie jeden zero. Aj, aj, aj. No szkoda. Wcześniej Kubik był sam, a teraz ja, no. A może jak będzie dalej piłka, to może, może ja. No gdzie z tą piłką to idziesz, nie ma mowy. Jeszcze strzelisz mi gola i będzie dwa zero, nie dwa jeden. Co ja mówię? Co ja mówię? Ale dobra. No weźcie te piłki, cofajcie, a nie do nas. No nie ta bramka, daltoniści.
Ja nie mogę z tymi botami walonymi, samobuje. Znaczy na samobuja idą, no aż się mylę przez nich. Dobra, idę troszkę na atak, no i właśnie nie wiem, czy to było dobre, ale dobra, to dobrze, że przynajmniej zdążyłem się wycofać tam do tyłu. No to szkoda, przegrywamy. Teraz trzy piłki jeszcze, no no. No i pięknie, dwa jeden. Kurczę, blaszka, ty tam, Zosia, jesteś na bramce co chwilę, no. No ale dobra, dziewięć, no przerypałem, przerypałem. Jeszcze trzy dam, no kurczę. Dobra, odpadam. I trzy zero. No, yy, ładnie mi to zrobili. Dobra, ja nie wychodzę, bo muszę zobaczyć, kto wygra, no ale w pierwszy raz finał beze mnie gracie. Mm, dobra, no i teraz czy będzie dwa jeden jeden? Oto jest pytanie. Lost Temple. E, dobra. Mm. Już się zjebciło, obserwuję. Yy, dobra. Ładnie idziesz, ładnie. Tu uważaj, no właśnie miałem ci mówić. Ajajaj. Dobra, tu ładnie zrobiłeś. Mm, tu też. Yy, dobra. Kibicuję teraz. Yy, dobra. Yy, jest na kolcach, na kolcach jest. Yy, Zosia jest na kolcach, więc możesz to wygrać. Mm, dobra. Ale jakiegoś Yetiego wywaliło. Wywaliło go w kosmos. No ale dobra. Mm, ładnie teraz ty idziesz. No i pewnie wygrałeś. No to gratuluję wygranej. No i widzowie, witajcie na nowej arence. No i mamy Jungle Roll. Jungle Roll. Yy, dobra. Mm, Jungle Roll mamy. Yy, no i na razie jest dwa jeden. A i sorry, bo wcześniej mówiłem, że cztery rundy. A jednak będziemy grali pięć rund, bo mm, no, namówili mnie, namówili mnie, żeby była dla kogoś szansa na rewanż, albo ja wygram, no nie wiem. Yy, ale jest dwa, jeden i do jednego. Co ty, chłopie, zrobiłeś? Dobra, ja prawo nie idę, bo nie chcę ryzykować. Mm, dobra. Ja tu ładnie przychodzę. Oj, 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 za szybko daję, za... O, muszę od razu dawać. No, teraz było blisko. Muszę, musisz szybciej tak dawać. Przesuń się. O, tak jak ja teraz zrobiłem. Dobra, mi się udało. Dobra, ja idę tam dalej. A tobie wyjdzie. Dobra, chodź, chłopie, chodź, bo już dużo typów idzie. No nie, oj, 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 oj. Dobra, przychodzę jako drugi, jeszcze do drzewka wejdę. Albo jeszcze nie przechodzę. Poczekam sobie na trochę, jak trochę osób przejdzie.
Ej, nie ma mnie, nie ma mnie. Ja... A patrz do tyłu, popatrz się do tyłu, jednak jestem, no. Dobra, ty już przeszłeś tam, dobra. Jak tak, to dobrze. Yy, Zosia w ogóle jako pierwsza przeszła. Czemu tam była Ne- Neja dziewięć dziewięć? Wcześniej też miałem Neja dziewięć dziewięć. A dobra. I ostatni pływak to był pływaczek. Pływaczka, nie wiem, nurkowa. Dobra, Neja dziewięć dziewięć, tam mamy Mastabel, Cosia. A dobra, mamy teraz kwalifikacje. I co będzie na kwalifikacje? Uwaga, uwaga. Rocket Rumble, no nie. Dobra, e, tak jak już mówiłem. No nie, jestem jeszcze sam. Ajajaj. Ale mm, yy, bo ten, mogę jeszcze to wygrać. Mogę jeszcze to wygrać, bo nie znaczy, że jestem sam. Bo mogę też to wygrać, dobra. O, tutaj musimy, bo Zjebcio tu idzie, no dobra. Prawie go wywaliłem. Dobra, tu nie chcę ryzykować. Dobra, no ej. Ja tu się trochę oddalę, dobra, ich wywalam. No nie, jeszcze tych botów. Oni zaraz mnie wywalą, dobra. To ja ich jeden w lewo, drugi w prawo. Dobra, tu trzeba Zosię wywalić, ale ją wywaliło, dobra. Czekajcie, ja muszę sobie flagę przyjmować. Yy, nie, Zosia nie może sobie tego, nie może sobie na to pozwalać. Dobra. Yy, o nie, ktoś idzie, ktoś idzie, trzeba go wywalić. Sam się wywali. Nie, no pięknie, pięknie. Mm, dobra, flaga przejęta. Yy, dobra. I tak w ogóle ich jest dwóch, yy, a ja jeden, no ale pr- jakoś prowadzę, jakoś prowadzę. Yy, jakimś cuduniem. Mm, dobra. Yy, tam ktoś przejmuje jakiś bot flagę. Dobra. Yy, o, siema, Jefcio. Yy, znaczy Zjebcio. Dobra. Mm, na razie prowadzimy, więc to jest mocny plus. Dobra. Jakiegoś klauna wywalamy. Ja nie wywaliłem go, ale on mnie wywalił. Ajajaj. Więc trzeba się zemścić. Mocno zemścić. Dobra. Mm, mogę jeszcze to wygrać. No nie wiem, ale postaram się to wygrać, bo namówili mnie na tą piątą rundę. No ale z, że mnie namówili, też mogę to przegrać, no. Ale jak mogę przecież ten, bo... O, jest, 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 jest i przechodzę. Dobra, mamy to. siedem, cztery.
No, dobra. Mm, Ważne, że przeszliśmy, ale dobra. Ehm, co? Więc dobra, szybko ludziska, musimy to wygrać, no i mamy super slajd, ale pamiętajcie, że mogą też boty to wygrać, nie muszę ja to wygrać. Znaczy no, ch- muszę, bo chcę sobie kolejnego wina zrobić, ale pamiętajcie, że też mogą to boty wygrać. Dobra, jestem tutaj na prowadzeniu, więc zostawcie łapkę w górę dla mnie i dla y, wszystkich, y, których dzisiaj spotkałem na odcinku, może jakiegoś człowieka prawdziwego, ale raczej mi się wydawało, że nie, żadnego. Mm, dobra. Y, ja jestem na prowadzeniu, więc mam nadzieję, że ja to wygram. Y, no ładnie, idę. Nie, no ja to muszę wygrać, nie mogę tego przegrać. Y, dobra, tutaj ładny sla... Jaki piękny slajdzik, mnie chyba... Nie no, wyszedł mi gorszy, ale dobra, wygrywamy, więc do zobaczenia, do zobaczenia odcinka, trzymajcie się i cześć, żegnam.